Jeczka, robaczeczka. Super, że jesteście. Dzisiaj będziemy nagrywać Dzień Dziecka. Jak już widzieliście ten odcinek, bo ja nie mam już pomysłu na te odcinki, no to mówcie mi, co by mogłam zrobić jeszcze. No, później wam mogę wymienić, co zrobiłam, ale no to zaczynamy historyjkę. Już wstajemy. Tak wcześnie. Ojejku, Nela jeszcze śpi. Nela! Jejku, co chcesz? No wstawaj. Jakie wstawaj? Wstawaj. No dobra. Dobra, zobaczmy, jaki dzisiaj jest dzień. Może znowu idziemy do tego niefajnego przedszkola. Ale mama już się kapnęła, że my... Wiesz co. Nie wiem. Okej. Co? Dzisiaj jest Dzień Dziecka? Wow! Nie spodziewałam się niego. No ja też. Musimy wszystkie obudzić i musimy iść na śniadanie. Dobra, musimy się jakoś ładnie ubrać. Sukienki, tylko my nie mamy ich za dużo. Albo się ubierzemy może w to samo, ale jakie mamy ciuchy to samo? Na przykład żadne. No właśnie. Poczekaj, jeszcze się przyglądniemy tych ciuchów. Co to jest? Arbuzik, okej. A to mamy problem. Ale ja chcę tą sukienkę. Nie, bo ja. Nie, bo ja. Ja. Ja byłam pierwsza. Nela, przestań. Ja chcę tą sukienkę i się w nią ubieram. Nie jesteś już jakoś miła. Kiedyś byłaś bardzo miła. To ja się ubiorę w to. I powiem to wszystko mamie. Ale że co? No wszystko. Ojejku, jeszcze to się... Ale jesteś niemiła. Aż mi się chce płakać. O nie, o nie, mama będzie na mnie zła, że ona płacze. Przepraszam. Nie, już sobie bądź z tą sukienką. No dobra. Wybaczam ci, ale ostatni raz takie wyrabiasz rzeczy. No dobra, idziemy budzić najpierw Kubę. Kuba, Kuba, Kuba. Co, Nela Emila?
No wstawaj, ubieraj się. To może wyjdziecie? Nie musimy. Nie rozkazuj nam. Rozkazuj. Na pewno już się ubrał. Kuba, ty dalej śpisz, ale już w ubraniach? No na to wygląda. No wstawaj. Ach. To dzisiaj jest Dzień Dziecka? No tak. Oj, Kubuś, Kubuś, musisz się jeszcze dużo nauczyć. Przestań. Dobra, najpierw budzimy może Maję i wszyscy razem później obudzimy mamę i tatę. Okej. To ja sobie w tym czasie pogram. Pograj. A my idziemy do windy. No to jedziemy. No, nareszcie jesteście. No, jesteśmy. Maja, wstać, jak można, to spać. Jezu, dziewczyny, co wy gadacie jakieś takie głupstwa? Jakie głupstwa? Żadne. No widzisz, sama powiedziałaś, że żadne. Co dzisiaj mnie tak wcześnie obudzicie? Przecież wiecie, że ja nie lubię, jak ktoś mnie budzi. Dobranoc. Maja! Jezu, no co znowu? Wstawaj, bo naprawdę dostaniesz po pupie. 2 na 1. Jeden jest starszy o... Ja mam... Policzcie, ja mam 15 lat, a wy macie 4 latka. No i? Ja mam 4,5, a ja mam 4 i większe pół. Ale 4! Dzisiaj jest Dzień Dziecka. <laughs> Ale sobie wymyśliliście. No patrz. Ej, no w sumie jest Dzień Dziecka. No widzisz, mało gardełku, maluj się. Ale ładnie wyglądam. Ha, ha, ha. Właśnie, że nie. Ja sobie chwilę tu posiedzę na telefonie. O, zaśpiewamy ci naszą muzę. La, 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 la. Dobra. Wstaję. Idźcie się ubiorę. No dobra, to idziemy. Ach, myślicie, że ja by ich nie ukłamałam? Wszystko słyszymy. Ja idę spać.
Halo, halo! Maja! Co ona robi, Emilka? Śpi! Maja! Te, ble, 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 ble. Dziewczyny, no! Miałam się iść ubrać, a śpisz. Idźcie, wyjdźcie. Nie, będziemy patrzeć, ale zamkniętymi oczami. Przestań, będziesz pewnie podglądała. No to masz iść do szafy, a jak pójdziesz, to znaczy, że się ubierzesz. To wybierz sobie z nami strój. Nie, będziesz pokaz mody. To my idziemy tutaj, a ty przyjść. Jezu. Dobra, co by tutaj ubrać dzisiaj? Jest Dzień Dziecka, bo one nie kłamały raczej mnie. Znaczy na pewno nie kłamały, ale troszkę im wierzę, ja nie wiem czego. Dobra, biorę sobie to. Takie jest ładne. 10 na 0. Co? To jest moja stylowa. No dobra, to im się... Nie, to jest trzy kąpiele. Ta sukienka? Nie, jest za brzydka. Ta też nie. Ta też nie. O, bluza. Jezu, ja ją tak uwielbiam. A to? Maja, przecież jesteśmy na pokazie mody, a nie pokazie piżam. To nie jest piżama, to jest teraz modne. Wy nie rozumiecie mody. Ech. Nie, to na... Nie. Nie. O, to. A to... Dziewczyno, ubierz sukienkę. No dobra. Zrozumcie to. Im nic nie pasi. Dobra, ubiorę coś innego. Sukienki, no serio. Dobra, to ostatnia szansa mają to. Jest dla mnie ładne. A to modelki. Oj, mówiłam, że sukienka, a nie sportowy ciuch na WF. Okej. To jak nie to, to to. Na pewno im się spodoba, bo on lubi takie rzeczy. Jeszcze zobaczę, co to jest dobre. A to... O! I to się nazywa Dzień Dziecka. Zgaś te światła, bo już nie ma pokazu mody. Ale patrz, ile jak już jest tu ciemno. No to zaświeć sobie inne światła. Okej, czyli teraz my ci robimy makijaż. <laughs> Wy sobie żartujecie? Nie? Dobra, to zrobię sobie makijaż sama, ale wy będziecie oglądać. Jezu, ona pierwszy raz na takie rzeczy. To ja siedzę. Emilka, znaczy Nela. Dobra, to ty siedzisz. Będę dla ciebie miła. Okej, na pewno muszę popudrować się. Po co? Po nie ma po co. No właśnie. No to o tak, o będzie. Czekajcie. No pięknie.
No i teraz lakier, bo naprawdę mi paznokci troszkę widać. O, cienie trzeba zrobić do powiek i jeszcze szminkę. Okej. Dziewczyny, co teraz robimy? No idziemy na dół. No dobra. A może mogę, nie wiem, wziąć mój telefon? Nie. Jezu, to mogę jakąś torebkę? Nie! Idziemy teraz coś zjeść. Po co? Może najpierw obudźmy rodziców. No dobra, chodź. Okej, już przyszliśmy. Au, au, co wy małe krasnale. Jak możesz zbić moją siostrę i moją? Ale ty ją zbiłaś. Mamo! Dobra, przepraszam. Nie wybaczam ci. To mi nie wybaczaj. Nie mój problem. Ha, ha, ha. Nawet mogę z tego tańczyć. Tańcz sobie całą noc, ty smerfie. Co powiedziałaś? Smerfie. Do kogo? Do ciebie, smerfie. Oj, pożałujesz. O nie, o nie, o nie. Ona się czuje źle. Przepraszam. Godzinę później. Uff, uff, uratowałam cię. Ty, smerfie. Przestań. Uratowałam cię. Dobra, to jest może już nawet... Okej, to może już jest... Ojejku. Dziewczyny, nie uciekajcie. To już jest pewnie 10:00, to ją mamę obudźmy. Mamo, mamo! Chodź, Kuba. Witajcie, widzowie. Dzisiaj będziemy nie w realnym świecie. Bijemy bum bum. Au! Kuba, zdejmij to wszystko. Jezu, dziewczyny! Co? O kurczaki, obudziliśmy Lilcie. Teraz ona nie zaśnie. O, dziewczyny! Czego ja słyszę odgłos Lilki? Lilka śpi. O Jezu, tato, zostaw. Jezu, co się dzieje? Nic, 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 nic. Dobranoc, wszystko jest dobrze. Serio, wszystko? Ach, idę spać. Mamo! Jezu, dziewczyny, no dopiero się położyłam. No wstawaj, czego? No bo dzisiaj jest Dzień Dziecka. Ale kłamiecie, no pokaż. O, już budzik mi prawie dzwoni. To dzięki, że mnie obudziliście. Co? Dzisiaj jest Dzień Dziecka?
Dobra, przepraszam, a dzieci, co robimy? Wstawaj, Piotrek! Jezu, co się dzieje? Eśka, czego mnie budzisz? Bo dzisiaj jest Dzień Dziecka. Oh my god. I tak, i co w związku z tym? No i musimy gdzieś pojechać, nawet nie wiem gdzie. To, a tym bardziej nie wiem. Ja wiem, wy jedziecie w piżamach. Co wy gadacie? My w piżamach? A kto? Proboszcz? Nie pyskuj. Nie, nie proboszcz. A pomyliłam się. Miałam powiedzieć, a kto? Maja? Aha, dobra, okej, to ten. To może. No to możemy się chociaż coś ubrać. Mamo, nie. No to z Mają już wybieraliśmy się. To okej, pozwolimy ci. Ale jest jedno pytanie. Będziemy musieli cię pomalować. Pojedziemy do salonu, poprosisz panią, czy mogę ja cię pomalować. Dobra, dobra. I pozwolisz nam na wszystko, oczywiście z tatą. Dobra, no to pokaz mody robimy? No spoko. To wy tutaj poczekajcie, ja się w coś ubiorę, nie wiem. Sukienka! Nie! Nie wiem, co by się tu ubrać. Eł. Nie wiem, ubiorę się na pewno nie w to. O, w to i będzie. Okej, przebieram się. No, dziewczynki i chłopcy, będzie. Bu! No dobra, to coś innego. Nie wiem, na przykład o to, albo tą sukienkę. W sumie jest dobrze. Okej. No i tak mogę iść na pewno. A dziewczyny to? No i tak, to jest świetnie. No dziękuję. Dobra, to jeszcze muszę moje okularki, moją torebkę. Poczekaj, co ja tam mam. Co tu jest? Aha, spinka. Spinki nie potrzebuję. Torebkę, mój telefon i może jeszcze tą spinkę. I jeszcze dla... Ojejku, Boziu. Dałam Poli moje okulary. Okej, co by tutaj dać? A jeszcze butelkę dla Poli i smocia. Dobra. No to, a jeszcze kasa, no tak. Tyle. No tyle gdzieś wystarczy. Okej, to te, a tata? Aha, tata jeszcze, no tak. Wy zapomnieliście o mnie, dzieciaki. Okej, ubiorę się raczej w to, po co innego. I ten. Też zobaczę, bo dzieci mogą się na to nie zgodzić. Okej. Tato, przecież jedziemy na Dzień Dziecka, nie możesz być ubrany jak, nie wiem, do kościoła. Jejku, to się ubiorę, nie wiem.
O w to. Jest dobre. Powinni mi na to pozwolić. Jest okej. No, nie, sportowo. Hejku, to może... Nie wiem, o, ta koszula. Nie jest ani za sportowo, ani nie jest... A ta, no tato, i teraz wyglądamy jak ekipa. No dobra, wszyscy pięknie wyglądają. Ja jeszcze wezmę sobie telefon. Chociaż nie. Aha, jeszcze Pola, no tak. Myliście zęby? Nie. Ale dzisiaj jest Dzień Dziecka, mama, odpuść rano. Ale przecież trzeba myć wieczorem i rano zęby. Ale raz się nie umyje, to przecież nic się nie stanie. O Boże, dzieci. Okej, to ja pójdę umyć sobie zęby. Chociaż... Ojejku. Lilcia. Wstajemy, jest gorąco, ale dla Lili ani za gorąco, ani za zimno nigdy. Trzeba wziąć czapkę. Albo dobra, poczekaj, potrzymaj małą, a ja idę umyć sobie zęby. Potrzymaj torebkę, a ja idę myć zęby. To sobie już biorę szczoteczkę i myję. Okej, on mama pewnie już umyła. Aśka! Jejku, co? Umyłaś te zęby? No umyłam, umyłam. No nie musisz aż się tak drzeć. Dobra, raz się żyje. No raz. Okej, poczekaj, to się w ogóle da założyć? Dziwne. Okej, poczekajcie. Okej, już wszystko zobaczyłam. Dobra, czyli idziemy się pomalować, tak? No raczej, dobra, to... Dobra, to ja wezmę Lilkę, a no to idziemy chyba na dół, albo nie, dobra. To na dole nic nie mamy, dobra, to idziemy już do auta i zobaczycie nas już na miejscu. Nie będziemy pokazać nie będę wam pokazywała części, jak jesteśmy na dole, bo naprawdę tam tylko weźmiemy klucze i będzie wszystko okej. Znaczy, no dobra, no to widzimy się już na miejscu. Milka? Gdzie mamo? Czego nas zaprowadziłaś do teatru? Przecież mieliśmy się iść malować. No wiem, ale możemy ten. To my będziemy malować, a wy reszta pójdziemy na pokaz mody taki. Dzień dobry, my mamy pokaz mody. Ale sami go robicie? Tak. Dobrze, to ja może sobie gdzieś usiądę. To siadaj. O, tu akurat jest występ. Koniec występu. Następny już niedługo. Okej, już zasłoniłem nawet kurtynę. Dobra, czyli tak. Proszę, moja torebka. Tutaj daję o tu wam, albo wy dziewczyny idziecie ze mną.
Tata trzyma to. To my idziemy już na scenę. Chodź, dziewczyny. Dzień dobry, dzień dobry, tak? Bo my chcieliśmy się zapytać, o jakie słodkie dziecko. Dziękuję. My chcieliśmy się zapytać, czy można no, zrobić tutaj makijaż? No, pani trzeba się pytać reżysera. Tak? Można sobie zrobić makijaż? No przecież. Aha, można sobie zrobić makijaż, ale niestety pani musi kupić to dziecko. Dobrze, to dziewczyny, nie chcę mieć, znaczy, to może dziewczyny następnym razem. Nie, mamo! Ale dziewczyny, no. Ale proszę pani, to jest naprawdę miłe dziecko. Nazywa się Max. Jezu, jakie słodkie mi Maksiu? Boże, ale nie dam rady. O nie! A! Zasłonić kurtynę! Brać to! A! Nie! Już wszystko dobrze. Dobrze, dziękuję. Zasłonić kurtynę. Mogę iść do męża? No proszę. Mogę wystąpić, ale tylko z dzieckiem. Ale już mamy naprawdę. Jezu, my już mamy serio bardzo dużo dzieci. Ale to jest chłopczyk. Dobra. Niestety, ale mama urodziła tego chłopczyka, ale nie będzie tego odcinka, bo było narodem Lilci. To jest Max, on już dawno był urodzony, a jak nie wiecie, to jest zagadka. To jest jej syn taki prawdziwy, tylko jeszcze tata o tym tylko wie, ale wracamy do historyjki. To jest niespodzianka, nie zdradzajcie w komentarzach. Okej, dobra, kupuję. To ja kupuję. <laughs> Chodź, moje małe dziecko. Jezu. Możemy to łóżeczko? Dobra, to dam tacie. Czekaj. Dziękuję bardzo. Dzięki, wujek, że się nim zaopiekowałeś. Mamy nowego braciszka! Masz. O Boże! Mamy nowego braciszka? No, wygląda na to, że tak. Oh my god! Dobra, to za chwilę musimy mu zorganizować jakąś czapkę. No to zorganizujemy, spokój. Za chwilę kupimy mu, spoko. Aha, mówicie o czapce, za chwilę będzie gotowa. Dobrze. Proszę, tutaj czapka. Jejku, to taka wielka. Tak. To ja idę mu to dać. Czapka. Aha, dobra, daj dziecko.
Jezus. Obudził. Dobra. Dziękujemy, dobra, to dziewczynki, wy mnie pomalujecie, a ja będę pilnowała, żeby nie przesadzili. Okej. Szczoteczka. Włosy też. Perfumka. Tutaj proszę prostownica. No i gotowa mama. Jeszcze korona. Albo, dobra, jest dobrze. Dziękuję. To my idziemy szybko na widownię. Dobrze, idźcie. <laughs> Ale będzie super! Dobra, to jak my już tutaj jesteśmy, to się przebierz w coś ładnego. Dzięki, dobrze, że się nie zgubiłaś. Dobra, poczekaj. Bomba? O nie, znowu to samo. Wywalamy ją, no. Nie trzymaj jej! Ach, ta bomby się pojawiają same z siebie. Dobra, to tak. Ty będziesz jakąś, nie wiem. Kurczę. Dobra, to ty będziesz... O, ubierz się w to i za chwilę się pojawisz. A ja tutaj wam zaśpiewam. Zaczyna się za chwilę. Witajcie, witajcie! Tutaj będzie najsłynniejsza modelka! Woohoo! Proszę poczekać. Dobra, skakuj. Kim ja mam być królową? No to witajcie, moi widzowie wszyscy! Uhu! Klaszczemy za 5, 4, 3, 2. Mogę szybko wejść? Tak, proszę. Zapłacę, proszę. 1! Joanna! Witaj! Dzień dobry. Nie wchodzić na scenę! O nie, ktoś wyszedł. Wyprowadzamy! Bo pani pójdzie z teatru. Ojejku, przepraszam. No i właśnie o to chodzi. To jest Joanna! To jest moja widzka, ją tak ogląda. Nela, Emilka, Pola, Max, jak pamiętam, Maja i Kuba. No ekstra, no oglądajmy. Hej! Cześć, hej! Za chwilę zobaczysz moją mamę, jak pięknie wygląda. Sami jej robiliśmy makijaż. <laughs> Za 5, 4, 3, 2, 1. To ja! Wow, ale piękna, ale piękna! Dobra, szybko muszę się w coś ładnego przebrać. Dobra, poproszę maseczkę. Dzięki. Brawo! Mogę wam pokazać mój talent. Bum! I widzicie, znalazłam się w kosmosie. Witaj, mała diabełko. Zaśpiewam ci kołysankę. Ojejku. No i na razie. Fiku. No i pożegnam się z wami, pa! Całuski! Pa, pa! Dobrze ci poszło. No mam nadzieję. Nawet bardzo ci dobrze poszło, brawo. Za chwilę będzie prawdziwy teatr, więc się przygotuj. Dobra, mogę z tym uczestniczyć? Wiem, mogą cię nie poznać i będziesz piratiksem. Dobra, super pomysł. Dobra, tylko nie zgubcie tej sukienki, spokojnie. Uwaga, uwaga, to jest kosmita! To raczej nie nasza mama. Tadara! Mamo! Porwę cię! Nie boję się. Koniec teatru! Na razie, dzięki, pa. Całusy, pa, pa. No. Chodźcie, dzieci moje. I dobra. No to. No kończymy. No możemy iść jeszcze na to śniadanie, chociaż... No, nie wiem.
No to dobra, to jeśli wam się odcinek albo... Okej, <laughs> żartowałam. Jeszcze pójdziemy ze Dobra. No to pożegnamy się z wami niestety. Na razie, pa! Całusy!